Witajcie! Dzisiaj zajmiemy się obliczaniem wartości wyrażeń algebraicznych. Wartość wyrażenia algebraicznego otrzymujemy po wstawieniu liczb w miejsce liter, które występują w danym wyrażeniu oraz po wykonaniu odpowiednich obliczeń. Zobaczmy, jak to wygląda na przykładach. Mamy obliczyć wartość wyrażenia x dodać 19 dla x równego 5. Czyli w miejsce x wstawiamy liczbę 5. Zatem otrzymujemy 5 dodać 19. No a to się oczywiście równa 24, czyli wartość wyrażenia x dodać 19 dla x równego 5 jest równa 24. Kolejny przykład. Wartość wyrażenia 5a odjąć 79 dla a równego 10. Postępujemy dokładnie tak samo. Czyli w miejsce a wstawiamy liczbę 10, a wiemy, że 5a to to samo co 5 razy a, czyli mamy 5 razy 10 odjąć 79. Najpierw wykonujemy mnożenie. 5 razy 10 to oczywiście 50, a 50 odjąć 79 otrzymujemy minus 29 i to jest właśnie wartość tego wyrażenia dla a równego 10. Przykład trzeci. Wartość wyrażenia 1 druga t odjąć 9k dodać 12 dla t równego 4, k równego 1 trzecia. Czyli tak jak poprzednio, w miejsce t wstawiamy liczbę 4, a w miejsce k wstawiamy liczbę 1 trzecia. Na początku będziemy wykonywać mnożenie. Najpierw to, a potem to. Rozpiszmy zatem. Liczbę 4 możemy zapisać jako 4 pierwsze. Będziemy wtedy lepiej widzieć, co nam się z czym skraca. I tak samo liczbę 9 możemy zapisać jako 9 pierwszych. Czyli to mnożenie zostało rozpisane tutaj, a to mnożenie tutaj. No i teraz spójrzmy na tę pierwszą część naszego działania. Mamy 1 druga razy 4 pierwsze. Skracamy sobie dwójkę z czwórką. Tu mamy 1, tu mamy 2. I teraz równolegle zobaczmy sobie na to drugie mnożenie. Tu nam się 3 skraca z dziewiątką. Tutaj mamy 1, tutaj mamy 3.
No i teraz patrzymy sobie na ten pierwszy nasz iloczyn. 1 razy 2 to oczywiście 2, więc będziemy mieć 2 w liczniku, a 1 razy 1 to 1, czyli będzie 2 pierwsze, czyli po prostu 2. Zatem wynik tego pierwszego mnożenia to 2. Spójrzmy na drugie mnożenie. Mamy 3 razy 1 daje nam 3, a w mianowniku 1 razy 1 daje nam 1, czyli wynik to 3. Zatem piszemy 2 odjąć 3, dodać 12, bo 2 to jest wynik tego pierwszego mnożenia, 3 to jest wynik tego drugiego, czyli mamy 2 odjąć 3, dodać 12. No a to jest 11. Przejdźmy do zadania z podręcznika. Oblicz wartości wyrażeń algebraicznych. Mamy pierwsze wyrażenie 3x dodać 1 dla x równego 2, czyli tak jak poprzednio w miejsce x wstawiamy liczbę 2. Czyli mamy 3 razy 2 dodać 1, bo wiemy, że 3x to to samo co 3 razy x, czyli w naszym przypadku 3 razy 2. Najpierw wykonujemy mnożenie. 3 razy 2 to 6, więc mamy 6 dodać 1, a 6 dodać 1 to oczywiście 7. Zatem wartość tego wyrażenia dla x równego 2 to 7. Kolejne wyrażenie. Mamy 10 odjąć 4y dla y równego 3. Wstawiamy w miejsce y 3. I tutaj również najpierw wykonujemy mnożenie. Zatem otrzymujemy 10 odjąć 12. No a 10 odjąć 12 to oczywiście minus 2. Kolejny przykład. Mamy a razy a plus 1 dla a równego 4, bo wiemy, że między tą literką a a nawiasem występuje znak mnożenia. No to wstawmy w miejsce a czwórkę, czyli mamy 4 razy i w nawiasie 4 dodać 1. Najpierw wykonujemy działanie w nawiasie, czyli otrzymujemy 4 razy 5, czyli 20. I ostatni przykład, mamy 3 razy w nawiasie 5 plus x dla x równego 0. W miejsce x wstawiamy 0. No i teraz tak samo. Najpierw zajmujemy się naszym nawiasem. 5 dodać 0 to oczywiście 5, czyli mamy 3 razy 5, a to się równa 15. Kolejne zadanie. Długości odcinków podane na rysunku obok są wyrażone w tej samej jednostce. Podpunkt A. Zapisz za pomocą wyrażenia algebraicznego wzór na pole narysowanego wielokąta. Zobaczcie, tę figurę można sobie podzielić tak, aby z łatwością obliczyć jej pole. Oczywiście sposobów podzielenia tej figury jest wiele. Ja zaproponuję Wam o taki podział.
Tutaj będzie nasz pierwszy prostokąt, a tutaj drugi. Czyli pole całego tego wielokąta to będzie suma tych dwóch pól. Pola tego pierwszego prostokąta i pola tego drugiego. Spójrzmy teraz na ten pierwszy prostokąt. Jeden jego wymiar ma długość a. Mamy to podpisane po lewej stronie. Nie znamy natomiast tego długości dłuższego boku. Wiemy, że ten czerwony odcinek ma długość 3. Zatem cały ten bok tutaj zaznaczony klamerką będzie miał długość 5. Mamy prostokąt, którego boki mają długość 5 oraz a. Pole takiego prostokąta to iloczyn dwóch sąsiadujących ze sobą boków. Zatem pole możemy zapisać jako 5 razy a. No a to jest to samo co 5a. Spójrzmy na drugi prostokąt. Ma on wymiary 3 oraz b. Zatem jego pole obliczamy, mnożąc te długości przez siebie, czyli 3 razy b. A to zapisujemy jako 3b. Zatem pole całego wielokąta to 5a dodać 3b. I teraz przechodzimy do podpunktu b. Oblicz, podstawiając do otrzymanego wzoru pole takiego wielokąta, gdy a równa się 2,5 i b równa się 7. Czyli do tego wzoru, który otrzymaliśmy, 5a dodać 3b, będziemy w miejsce a wstawiać 2,5, a w miejsce b będziemy wstawiać 7. No to podstawiamy. Czyli mamy 5 razy 2,5 dodać 3 razy 7. Oczywiście mnożenie będziemy wykonywać jako pierwsze. 5 razy 2,5 to 12,5, a 3 razy 7 to 21. Czyli mamy 12,5 dodać 21. A to się równa 33,5. Zatem pole tego wielokąta dla a równego 2,5, a b równego 7 wynosi 33,5. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.